Hejka, naklejka, jestem Karmena. W dzisiejszym odcinku mam ochotę na pizzę, więc sobie zagramy w horror, gdzie dostarczamy komuś innemu pizzę. Żebym mogła patrzeć, jak ktoś je pizzę, którą ja bym chętnie samemu opierdzieliła. Nice. No dobrze, dostawca pizzy, zacznijmy sobie, więc tak, mamy jakąś pizzę, nie, myślałam, że to jest książka, to jednak jest pizza. E, to jest właśnie to, mm, je-, ostatnie zamówienie i idę do domu, no i nice, mamy przystanek autobusowy, mamy, o, nasz motorek, nice, nasz, nasz motorek od pizzy, nice, dobra, ale jest to ostatnie zamówienie i potem idziemy na chatę, więc pójdziemy je dostarczyć naszemu kochanemu klientowi, który mam nadzieję, że będzie bardzo wdzięczny za to, że moje dupsko ruszałam i mu dostarczam jedzenie. Mogę podglądać, co się w tym domu dzieje, nice, ej, mortadelko, ja tutaj chętnie podglądam ciebie. W łóżku ciebie nie ma, nie śpisz w łóżeczku, może z tyłu domu jak wejdę. Dobra, co ty robisz, co nie? Masz e, też przy oka- Ja przez mur przechodzę, o panie! Jakie mam potężne umiejętności! Ja stwierdziłam, że z-, zacznę dostawać pizzę zamiast tych umiejętności wykorzystywać. Czy mogę jeszcze na po dachach chodzić? Nie, dobra, po dachach już nie mogę, ale mogę przez mury przechodzić, dobra. Idziemy dalej, jest tu w ogóle, co ty jeszcze masz w tym domu, co nie? Typo chyba bardzo lubi pizzę, co nie? Dobra, ale przejdźmy dalej, tu ciebie nie ma, tu ciebie nie ma, tu ciebie nie ma. Wszystko okej, proszę pa-, Proszę pana, wszystko okej, bo pan tak trochę martwy tam leży, co nie? Tak troszeczkę martwy pan tam jest. Jeszcze jakieś e, inne zwłoki są też, no. No nie wiem, proszę pana, trochę dziwne. Czy ja mogę spaść na dół? Mogę spaść na dół i teraz chodzę pod mapą. Proszę pana, jak ja tutaj mechanizmy w tej grze od-, odkrywam? Mogę stąd wyjść, bo w sumie ja chcę dostarczyć tę pizzę i iść do domu, a nie tkwić pod mapą. Aha! Upadłam poza mapę! Nice! Mapa od dołu trochę wygląda jak pizza, taka trochę bez sera. I co, lecę w dół? Nice. Dobrze, widzimy się ponownie, bo trochę, y, chyba nie o to chodziło w tej grze. Nie mamy tu iść, mamy iść na pewno tam, co nie ostatnie zamówienia. Chodź, morderco, ja chcę dołączyć do tych, pewnie inni też byli dostawcami pizzy, ja chcę do nich tam dołączyć. Dzień dobry. Um, spukamy, co nie? Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Jest tam w ogóle ktoś, nikogo nie ma, co nie? O! Jednak ktoś mi drzwi otworzył. Hej, po prostu wejdę i zostawię ci pizzę na stole. No ja nie wiem, czy ja chcę tu wchodzić, bo ja już widziałam, jakie rzeczy tu się dzieją, co nie? Ale no. E, dobra, wieśnie, co to, co to było, co nie? No pewnie drzwi nam zamknął, co nie? Jakiś psychopata, co nie? Zamknął nas tutaj, co nie? I co? Co mam zrobić, co nie? Ja mam pewnie wejść do tego pokoju, a co jak ja wejdę pierw do tego, co nie? Tutaj jest coś? O, tutaj też leży martwy typ. Dzień dobry. O! czternaście sekund! Czemu ja mam czternaście sekund? Mam się schować? Chowamy się. Mogę się schować? Proszę, proszę, proszę. O, mam pistolet! Idziesz, będziesz szary. Strzelę ci w kulkę w łeb. Pod E czy pod... Nie wiem, nie wiem, czy pod E, czy pod przyciskiem myszki, bo po prostu strzelę. A! Zabiłeś mnie. Okej, nie wiem, co ja miałam zrobić inaczej, co nie? No to spróbujmy jeszcze raz, co nie? Miałam go zastrzelić, ale jak ja miałam go zastrzelić, jak ja, kurde, go nawet nie widziałam? Myślałam, że on wejdzie do pokoju po tych czternastu sekund-, sekundach i wtedy będę miała czas, ale chyba jednak nie, więc no dobra, co nie, spróbujmy jeszcze raz. Ja go będę musiała chyba po domu chodzić, szukać, co nie? Jasne, pewnie, stary, co nie? Czemu by nie? Oczywiście, oczywiście. Idziemy tutaj, a co się stanie, jak tutaj pierw wejdę? To jest zamknięte. Okej, czyli tam nie mogę wejść, dobra, spoko, co nie? A co jak się, tutaj wejdę, co nie? A możliwe, że to jest więcej zakończeń, jak wyjdę... Nie, to jest zablokowane też. No dobra, to, to jednak chyba musiałam tędy wejść, dobra, nice. Co, mam wziąć pistolet? Jasne, pewnie, co nie? Czekaj, muszę znaleźć jakiś... A, musimy się stąd wydostać, to ja mogę przecież kulką w to zastrzelić, mogę tu kulkę, mogę tu, mogę tu, mogę tu, mogę tu. Jak ja mogę kulkę strzelić? No co to jest za kaka? A tutaj!
Nie zdążyłam, okej. No dobrze, nie zdążyłam przez okno, bo okazuje się, że tylko przez to jedno specyficzne okno mogę zastrzelić, bo inne są kuloodporne okna. No ale dobrze, co nie, typo mnie wziął, jakoś złapał, co nie, no stary, odwal się ode mnie, co nie, jestem po prostu niewinnym dostawcą pizzy, który chce sobie iść i tak dalej. To, że ty masz jakieś problemy i masz jakąś obsesję i fantazję na punkcie osób, które ci pizzę dostarczają, to jest trochę dziwne, stary, no ale ja nie oceniam, co nie, no dobra. To idziemy tutaj, bierzemy pistolecik, jeb, bierzemy i tutaj bierzemy, strzelamy. I możemy stąd wyjść, możemy stąd chyba wyjść. Zastrzeliliśmy i mamy cutscenkę czy coś. Cholera, muszę się stąd wydostać i... To wszystko. No okej, co nie? No, nie, nie spodziewałam się, że ta gra będzie aż taka fascynująca, ciekawa, fabuła w ogóle wow. Czy ja naprawdę po prostu zastrzeliłam okno i na tym się kończy gra? Jakby mogliście chociaż dodać scenkę, że ja przez to okno uciekam i w ogóle scenkę, cutscenkę, że ja uciekam przez to okno, biegnę, biegnę na motorku, uciekam podczas tego, kiedy patrzę za siebie, a tam morderca po prostu stoi z nożem się na mnie gapi. Ale zakończyliście grę na tym, że po prostu zastrzeliłam kulkę w okno i tyle. Rozczarowałam się. Trochę się rozczarowałam, w szczególności, że nie mogliśmy też wejść do innego pokoju, gdzie były te martwe ciała, więc w sumie się tylko w, za pomocą tego, że ja przeglądałam ten dom dookoła, dowiedziałam o tym, że tam są martwe ciała, no niby spoko, co nie, ale jakby no... Mogliście dodać więcej opcji, mogliście dać opcję, że ten typ jest faktycznie przy domu, ja mogę otworzyć drzwi i go iść próbować zeszczelić, mogliście mi dać opcję faktycznie, że ja uciekam przez to okno i potem dać też oczywiście cutscenkę, co nie? Nie, że ja strzelam kulkę w okno i koniec gry, koniec gry, co nie? No ja jakby powinniście mi dać możliwość faktycznie uciekania przed tym mordercą, jak już otworzę te okno i tak dalej, biegniecie do mojego motorku na czas, albo po prostu cutscenkę, gdzie po prostu biegnę, uciekam do motorku i po prostu odjeżdżam, co nie? Ewentualnie mogliście mi dać, nie wiem, cutscenkę, gdzie ja po prostu, nie wiem, uciekam tylnymi drzwiami, co nie, i ten typ po prostu tam stoi i mnie atakuje. To byłoby też spoko. No ale dobrze, no to będzie mało króciutki odcinek, będzie to odcinek dodatkowy, ponieważ mam dobry humor i będzie, i chciałam wam zrobić odcinek dodatkowy, dlatego wybrałam grę, która miała być krótka, ale nie sądziłam, że aż tak krótka. Nieironicznie, typo miał dosłownie pistolet i jego pierwszą myślą nie było na przykład schowanie się pod łóżko i po kryjemu potem z pistoletu typowi zastrzelić w łeb, tylko żeby pistoletem w okno zastrzelić, co nie? Nieironicznie, gdybym ja była w takiej sytuacji, ostatnio o czym bym pomyślała, to żeby oknem, kurde, w szybę zastrzelić, co nie? No ale no, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się nie spodobał. Osobiście nie życzę wam dobrego dnia, nocy, wieczora, jakakolwiek teraz pora dnia u was nie jest. Bye bye! Dawaj pizzę. Jakby ktoś pytał, ten nóż jest kradziony, okej? Ukradłam kiedyś taki nóż mojemu bratu z pokoju, bo chciałam go pożyczyć i go nigdy nie oddałam, ale mi się zepsuł. Więc ukradłam mu drugi. <laughs> Widzę, że polską krew mam w żyłach, bo kradnę od razu jak jakiś Polak.